Nazywam się Klara Nowak, mam 24 lata. I choć mogłoby się wydawać, że to młody wiek, wiem już dobrze, czym jest chłód. Nie ten fizyczny, bo do zimy w Krakowie przywykłam, lecz ten emocjonalny, który potrafi zamarznąć głębiej niż lód. Ten, który czuć w słowach, spojrzeniach, w ciągłym niedopasowaniu, w domu, który nigdy nie był domem. Od dziecka próbowałam zasłużyć na miłość ojca. Zbigniew Nowak, mój ojciec, był człowiekiem twardym, zamkniętym, nigdy nie uśmiechającym się z serca. Być może życie go złamało. Być może rozczarował się zbyt wieloma sprawami. Ale to nie tłumaczyło jego chłodu wobec mnie. Nigdy nie byłam tą właściwą córką. Byłam raczej pomyłką. Tego dnia, w moje urodziny, postanowiłam jeszcze raz spróbować. Wstałam o świcie, poszłam do pracy na pół etatu, a potem z ostatnich oszczędności kupiłam składniki na prosty obiad. Zrobiłam pierogi z kapustą i grzybami, upiekłam nawet niewielki sernik, taki jakiego mama, Magda, zawsze chciała, ale rzadko dostawała, bo nikt nie miał czasu. Stół był nakryty skromnie, ale z sercem. Na środku świeczka. Jedna. Symboliczna. Czekałam na nich. Ojciec wszedł pierwszy, zrzucił płaszcz na krzesło i bez słowa przeszedł obok mnie. Pomyślałam, że może był zmęczony. Chwilę później pojawił się mój brat, Tomasz, oczko w głowie rodziców. Nigdy niczego mu nie brakowało. Jego błędy były zapominane, moje wypominane przez tygodnie. Usiadł do stołu i spojrzał na mnie z mieszaniną rozbawienia i politowania. Co to za cyrk? Zapytał, wskazując na stół. Chciałam odpowiedzieć z uśmiechem, że to po prostu wspólny obiad z okazji moich urodzin. Ale zanim zdążyłam otworzyć usta, ojciec odsunął krzesło z głośnym zgrzytem i powiedział. Naprawdę sądziłaś, że kogoś to obchodzi? Zamilkłam. Masz 24 lata, Klara. Żyjesz pod naszym dachem, żresz nasze jedzenie i robisz teatrzyk z pierogami. Jego głos stawał się coraz ostrzejszy. Nie planowaliśmy ciebie. Zjawiłaś się i zniszczyłaś wszystko. Byłaś błędem od samego początku. Zamarłam. Nie dlatego, że tych słów się nie spodziewałam. Ale dlatego, że po raz pierwszy zostały wypowiedziane na głos. W moje urodziny. W obecności całej rodziny. Mama siedziała obok, wpatrzona w talerz. Milczała. Jak zawsze. Brat się zaśmiał. No cóż, przynajmniej teraz wie. Było coś w tej chwili, coś dusznego, ciężkiego, jakby zabrakło tlenu. Nie płakałam. Nie dałam im tej satysfakcji. Wstałam i powiedziałam tylko jedno.
Dziękuję za szczerość. Wyszłam z jadalni. Spakowałam kilka rzeczy do torby, ciepły sweter, notes, ładowarkę, portfel. Nikt nie zapytał, dokąd idę. A ja sama jeszcze nie wiedziałam, dokąd mnie poniosą nogi. Ale jedno wiedziałam na pewno, nie zamierzałam tam wracać. Gdy zamykałam za sobą drzwi wejściowe, usłyszałam ojca, mówiącego głośno. I dobrze. Może w końcu będziemy mieli spokój. Tego wieczoru spałam na ławce w parku. Wiatr ciał twarz jak brzytwa. Miałam w kieszeni ostatnie 40 złotych. Ale po raz pierwszy od dawna oddychałam. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że los przygotował dla mnie niespodziankę. Że pewna decyzja, którą podejmę z zimną krwią następnego ranka, odmieni bieg tej historii. Ale czy warto było odpłacić im tym samym chłodem, którego doznałam całe życie? I co się stało, gdy zabrakło im dostępu do własnych pieniędzy? Tamtej nocy, leżąc na ławce w miejskim parku, próbowałam zasnąć, ale ciało drżało z zimna, a umysł nie pozwalał odpocząć. Przed oczami przelatywały sceny z przeszłości. Nie był to jeden moment, jedno zdarzenie, które doprowadziło mnie do tego miejsca. To była seria drobnych pęknięć, które z czasem rozsadzały wszystko, co próbowałam budować. Nie pamiętam, by mój ojciec kiedykolwiek przytulił mnie jako dziecko. Pamiętam natomiast, jak w wieku 7 lat narysowałam portret naszej rodziny i podałam mu go z dumą. Spojrzał na mnie bez uśmiechu i powiedział chłodno. Nie rób z siebie artystki. To nie ma przyszłości. Od tamtej pory rysowałam tylko nocami, po cichu. Zawsze gdzieś w ukryciu, jakby moje zainteresowania były czymś wstydliwym. W domu wszystko kręciło się wokół mojego brata, Tomasza. Gdy dostał średnią ocenę w szkole, mama piekła jego ulubione ciasto na pocieszenie. Gdy ja zdobyłam stypendium w liceum, usłyszałam. To twój obowiązek. Nie licz na oklaski. Nie było gratulacji. Nigdy. Tylko oczekiwania, wymagania i chłód. Czułam się gościem wśród własnej rodziny. Każde święta były dla mnie przypomnieniem, że jestem obok. Prezenty dla Tomasza były nowe, przemyślane, starannie zapakowane. Moje, często przypadkowe, kupione na ostatnią chwilę. Czasem to były nawet rzeczy używane, których nikt już nie chciał. Z biegiem lat nauczyłam się nie pytać. Nie wchodzić w drogę. Nie prosić o nic. Robiłam swoje, pracowałam, uczyłam się, dbałam o porządek w domu, a w wolnych chwilach pomagałam mamie przy rachunkach. Z czasem przejęłam zarządzanie budżetem domowym.
Znałam wszystkie hasła do kont, PIN Y do kart, terminy przelewów. Pamiętam, jak ojciec kiedyś powiedział do matki: Zostaw to Klarze. Przynajmniej do czegoś się przydaje. To było jedno z niewielu uznań mojego istnienia. Gorzki komplement, który wcale nie niósł dumy. Raczej potwierdzał, że moja obecność miała sens tylko wtedy, gdy byłam użyteczna. Wracając do tamtej nocy, siedząc na ławce, przypomniałam sobie coś jeszcze. Słowa ojca z wypowiedzeniem, które padły w moje urodziny. Nie planowaliśmy ciebie. Byłaś błędem. W tych słowach było coś więcej niż złość. Było przekonanie. Coś, co dojrzewało w nim od lat i w końcu zostało wypowiedziane z brutalną pewnością. Jak wyrok. Nad ranem, zmarznięta i niewyspana, poszłam do najbliższej kawiarni. Kupiłam najtańszą herbatę, by tylko móc posiedzieć w cieple. Sięgnęłam po telefon. Miałam dziesiątki nieodebranych połączeń od matki. Wiadomości pełne zdziwienia, złości i pretensji. Klara, gdzie jesteś? Ojciec nie może zapłacić kartą. Nie masz prawa mieszać się w finanse. Odblokuj kartę natychmiast. Zanim wyszłam z domu, zablokowałam wszystkie ich karty kredytowe. Zalogowałam się na konto i zablokowałam dostęp do środków. To nie był odwet. To był akt zerwania więzów. Symboliczny koniec mojej roli w tej rodzinie. Nie chciałam ich okradać. Nie przelałam pieniędzy na siebie. Po prostu odcięłam się. Zaskoczyło mnie, jak szybko zaniepokoili się finansami, a nie mną. Nie pytali, czy jestem bezpieczna. Czy mam gdzie spać? Czy coś mi się stało? Liczyły się tylko pieniądze. Zamknęłam telefon i wpatrywałam się w parującą herbatę. Wiedziałam, że ta decyzja pociągnie za sobą konsekwencje. Ale jednocześnie, po raz pierwszy poczułam coś w rodzaju ulgi. Jakby łańcuch, który trzymał mnie latami, nagle pękł. Nie miałam jeszcze planu. Ani pracy, ani dachu nad głową. Ale miałam coś, czego nigdy wcześniej nie posiadałam, wolność od ich wpływu. Nie wiedziałam, że już tego samego dnia, w tej samej kawiarni, poznam osobę, która nie tylko mnie wysłucha, ale i odmieni bieg mojego życia. Kim była ta kobieta? I dlaczego zdecydowała się mi pomóc, kiedy nawet moja własna matka odwróciła wzrok? Poranek w Krakowie był szary, mglisty i bezlitosny. Powietrze zdawało się przesiąknięte ciężarem mojego milczenia.
Gdy opuściłam kawiarnię, miałam w kieszeni mniej niż 30 złotych i żadnego planu na jutro. Ale coś się we mnie zmieniło. Nie byłam już tą samą Klarą, która wczoraj wieczorem z pokorą słuchała ojca. Nie byłam już tą, która czekała na uznanie od ludzi, którzy nigdy nie nauczyli się kochać. Spacerowałam po ulicach bez celu, a każda chwila samotności obnażała prawdę. Zostałam odrzucona przez własną rodzinę w dzień moich urodzin i nikogo to naprawdę nie obchodziło. Byłam dla nich wyłącznie funkcją kimś, kto ogarnia rachunki, sprząta, nie przeszkadza. Zatrzymałam się na przystanku autobusowym. Usiadłam. Nie czekałam na autobus, nie miałam dokąd jechać. Po prostu potrzebowałam usiąść. Ludzie przechodzili obok, mijali mnie spojrzeniem bez wyrazu. Nikt nie zauważył, że zziębnięta dziewczyna z walizką siedzi na skraju emocjonalnej przepaści. I wtedy ktoś usiadł obok. Była to starsza kobieta, elegancka, z siwymi włosami splecionymi w warkocz. Spojrzała na mnie cicho i bez nachalności. Przez chwilę siedziałyśmy w milczeniu. Wreszcie zapytała: czy jesteś głodna? Nie odpowiedziałam. Ale moje oczy, moje spojrzenie musiały wyrazić więcej, niż słowa mogłyby pomdrugeścić. Zaprosiła mnie na śniadanie do małej piekarni za rogiem. Początkowo odmówiłam. Wpojono mi, że nie powinnam przyjmować niczego od obcych. Ale wtedy przypomniałam sobie, że od bliskich też nigdy nic nie dostałam. W środku było ciepło. Pachniało świeżym chlebem i cynamonem. Starsza pani zamówiła dwie herbaty i dwie bułki z twarożkiem. Przedstawiła się. Nazywam się Halina Wójcik. Byłam nauczycielką przez 40 lat. Patrzę na ciebie i widzę zmęczenie, którego nie powinno być w oczach młodej kobiety. Próbowałam zachować dystans. Wciąż byłam nieufna. Ale jej ton głosu nie był litościwy, tylko pełen szacunku. Słuchała. Nie oceniała. Opowiedziałam jej część historii. Nie całą, ale wystarczająco, by zrozumiała, że nie mam dokąd pójść. I wtedy powiedziała coś, co zmieniło wszystko. Mam pokój gościnny. Nie jest duży, ale ciepły. Możesz tam przenocować. Nie za darmo, pomożesz mi przy domu. Lubię porządek, ale plecy już nie te. Zgodziłam się. Nie dlatego, że ufałam. Ale dlatego, że nie miałam alternatywy. Gdy weszłyśmy do jej mieszkania, starej kamienicy przy ulicy Bitla, poczułam zapach drewna, książek i spokoju. Pierwszy raz od lat. Pokój był niewielki, ale przytulny. Zasłony w kwiaty, pościel pachnąca lawendą, półka z książkami. Na stole kubek z napisem dla najlepszej nauczycielki.
Tamtej nocy spałam jak dziecko. Po raz pierwszy bez strachu, bez oczekiwań, bez głosu ojca w głowie. Następnego dnia Halina zapytała. Co lubisz robić? Co umiesz? Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Ale pokazałam jej moje stare szkicowniki, które miałam w torbie. Rysunki. Projekty. Pomysły. Patrzyła w ciszy przez długą chwilę. Potem powiedziała: Masz talent. A talent to obowiązek. Nie wolno go zmarnować. Pomogła mi znaleźć darmowy kurs grafiki komputerowej organizowany przez Fundację dla Kobiet w trudnej sytuacji. Pożyczyła mi laptopa. Pokazała, jak korzystać z platform z ogłoszeniami o pracę zdalną. Zaczęłam od drobnych zleceń ulotki, logotypy, projekty plakatów. Pierwsze wynagrodzenie 120 zł było dla mnie więcej warte niż całe kieszonkowe, które kiedykolwiek dostałam od rodziny. W ciągu kilku tygodni zaczęłam wierzyć, że może jednak coś ze mnie będzie. Że nie jestem pomyłką. Że nie trzeba być czyjąś córką, by być kimś wartościowym. Halina nie wtrącała się. Nie dopytywała o szczegóły przeszłości. Ale codziennie, przy herbacie, zadawała mi jedno pytanie. Jak dziś z twoją odwagą? I każdego dnia moja odpowiedź była nieco pewniejsza. W końcu, po 3 miesiącach, dostałam propozycję współpracy od małego wydawnictwa. Miałam projektować okładki książek. To była szansa, o której nie śmiałam marzyć. Ale właśnie wtedy pojawiły się wiadomości od mojej matki. Czego chcieli ode mnie po tych wszystkich miesiącach ciszy? Czy naprawdę chodziło o pojednanie, czy znów tylko o interesy? Wydawać by się mogło, że kilka miesięcy to zbyt krótki czas, by odbudować coś, co przez 24 lata było systematycznie niszczone. Ale czasem wystarczy jeden ciepły dom, jeden bezpieczny pokój i jedno serdeczne spojrzenie, by człowiek uwierzył, że nie wszystko stracone. Mieszkanie Haliny stało się dla mnie czymś więcej niż schronieniem. Było przestrzenią, w której mogłam po raz pierwszy być sobą bez lęku. Pomagałam jej w codziennych obowiązkach, robiłam zakupy, podlewałam rośliny, dbałam o porządek. Ale ona odwdzięczała się czymś znacznie cenniejszym – obecnością. Codzienne rozmowy przy herbacie, zawsze o tej samej porze, przy tym samym stole, były dla mnie rodzajem terapii. Halina nigdy nie naciskała, nie dopytywała. Potrafiła słuchać w ciszy. Jej spojrzenie mówiło więcej niż słowa. Kiedyś, po dłuższym milczeniu, powiedziała tylko: Nie dałaś się złamać. A to znaczy więcej niż cała reszta. Zaczęłam pracować zdalnie. Na początku nieśmiało, zlecenia za grosze, krótkie terminy, wieczne poprawki. Ale z czasem, dzięki poleceniom, moje portfolio zaczęło rosnąć. Projektowałam ulotki, wizytówki, opakowania. Uczyłam się każdego dnia, wieczorami chłonąc poradniki, samouczki, kursy online.
Pewnego dnia dostałam e-mail od niewielkiego wydawnictwa z Warszawy. Szukali grafika do współpracy przy projektowaniu okładek książek. Moje serce przyspieszyło. To było coś więcej niż zlecenie, to była szansa, by tworzyć coś, co zostanie, co ktoś weźmie do ręki, co będzie miało sens. Wysłałam próbki prac. Czekałam kilka dni z duszą na ramieniu. Gdy w końcu przyszła odpowiedź, przeczytałam ją na głos Halinie. Z przyjemnością nawiążemy współpracę. Państwa projekty zrobiły na nas duże wrażenie. Popatrzyła na mnie i tylko skinęła głową. Widzisz? A mówili, że jesteś błędem. Zaciskałam dłonie na kubku z herbatą. Łzy same napłynęły do oczu. Nie dlatego, że ktoś mnie pochwalił. Ale dlatego, że po raz pierwszy ktoś uwierzył we mnie bez warunków. Z czasem przeniosłam się do Warszawy. Halina pomogła mi znaleźć pokój do wynajęcia w spokojnej dzielnicy. Na pożegnanie włożyła mi do plecaka zawinięty chusteczkę breloczek z sową. Na szczęście, powiedziała. I żebyś nigdy nie zapomniała, że jesteś warta więcej, niż ci wmawiano. W stolicy zaczęło się nowe życie. Skromne, ale moje. Pracowałam zdalnie, oszczędzałam, planowałam. Czasem siadałam przy oknie z kubkiem herbaty i patrzyłam na ludzi spieszących się gdzieś w pośpiechu. A ja byłam spokojna. Aż do tamtego dnia. Telefon zadzwonił tuż po 17:00. Numer był nieznany. Odebrałam, nie przeczuwając niczego złego. Po drugiej stronie usłyszałam głos, którego nie spodziewałam się usłyszeć już nigdy. Klara, to ja. Mama. Zamarłam. Milczenie trwało dłużej niż wypadało. Potrzebujemy z tobą porozmawiać. Ojciec, wszystko się posypało. Nie działa żadna karta, nie możemy płacić rachunków. Proszę cię, wróć. Wróć? Te słowo miało ciężar cegły. Nie było w jej głosie czułości. Nie było przeprosin. Była panika. Nie o mnie. O sytuację. O wygodę. O to, że zabrakło osoby, która trzymała wszystko w ryzach. Zakończyłam rozmowę. Ręce mi drżały. Przez chwilę wpatrywałam się w ekran, nie wiedząc, co zrobić. Mój instynkt podpowiadał jedno: zablokuj numer. Ale jakaś część mnie chciała zrozumieć, dlaczego teraz, po tylu miesiącach, po tylu latach ciszy i upokorzeń, dzwonią. Czy to była próba naprawienia relacji? Czy raczej desperacka próba odzyskania wygodnego układu? Kilka dni później, siedząc w warszawskiej kawiarni, gdzie zwykle pracowałam przy laptopie, znów zadzwonił telefon. Tym razem był to mój ojciec. Czy naprawdę im chodziło o mnie, czy o pieniądze? I co odpowiedziałam ojcu, kiedy znów próbował mówić mi, kim jestem?
Telefon od ojca odebrałam bez zastanowienia. Może z ciekawości. Może z potrzeby usłyszenia ostatniego słowa. Może z naiwnego pragnienia, że wydarzy się coś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca, że powie, że żałuje. Klara. Musimy porozmawiać, powiedział bez przywitania. Ton jego głosu był twardy, napięty. Nie brzmiał jak ktoś, kto chce się pogodzić. Brzmiał jak ktoś, kto nie radzi sobie z rzeczywistością, którą sam stworzył. Twoja matka nie może wypłacić pieniędzy. Ja również. Nie możemy opłacić rachunków. Wszystko stoi. Wiesz, że zawsze to ogarniałaś. Wiesz, że bez ciebie to nie działa. Zamilkłam. Chciałam zadać jedno pytanie, czy kiedykolwiek mnie kochałeś? Ale wiedziałam, że to pytanie nie zmieni niczego. On nie przyszedł z uczuciem. Przyszedł po funkcję. Klara, to nie czas na dumę. Rodzina powinna sobie pomagać, dodał po chwili. Nieważne, co było. Wracaj. Pomóż nam. Po prostu zrób to, co trzeba. Westchnęłam. Nieważne, co było, dla niego to była tylko przeszłość. A dla mnie? Lata odrzucenia, chłodu, słów, które bolały bardziej niż przemoc fizyczna. Zamknęłam oczy. Nie było złości. Nie było nienawiści. Była cisza. Taka, w której człowiek rozumie, że już nie musi się tłumaczyć, udowadniać, zasługiwać. Nie wrócę, powiedziałam spokojnie. Już tam nie należę. To wszystko, co masz do powiedzenia? Rzucił z niedowierzaniem. Nie mam już nic więcej. I niczego nie jestem ci winna. Rozłączyłam się. Telefon odłożyłam na stół. Zadrżały mi ręce, ale nie z lęku. To było jak zamknięcie ostatniego rozdziału książki, której nigdy nie chciałam czytać, ale musiałam przeżyć. Minęły tygodnie. Żaden z nich nie zadzwonił ponownie. Nie pojawili się. Nie przysłali listu. I choć część mnie czekała, może na jedno słowo przeprosin, może na jakąś formę refleksji, to ono nigdy nie nadeszło. Ale ja już go nie potrzebowałam. Skupiłam się na pracy. Mój związek z wydawnictwem się rozwinął. Zaczęłam projektować okładki nie tylko dla literatury obyczajowej, ale i dla poezji, reportaży. Zaczęto mnie polecać. Uzbierałam na własny laptop, potem na meble do wynajmowanego pokoju. W końcu, po raz pierwszy, podpisałam umowę najmu na własne mieszkanie. Było małe. Skromne. Ale było moje. Pewnego dnia, wracając z pracy, zobaczyłam na skrzynce pocztowej kartkę. Bez znaczka, bez nadawcy. Była krótka, odręczna. Nie wiemy, gdzie popełniliśmy błąd. Może to wszystko twoja wina.
Ale jeśli kiedykolwiek będziesz gotowa, wróć. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie potrafiłam przebaczyć. Ale dlatego, że przebaczenie nie zawsze oznacza powrót. Usiadłam w fotelu przy oknie. W dłoniach trzymałam kubek herbaty, ten sam, który dostałam od Haliny. Na półce stała ramka ze zdjęciem, nie z rodziną, lecz z momentu, w którym podpisywałam swoją pierwszą umowę autorską. Uśmiechałam się tam. Prawdziwie. Spojrzałam przez szybę. Ulica tętniła życiem. Ludzie spieszyli się, jak zawsze. Ale ja nie musiałam się spieszyć. Byłam tam, gdzie powinnam. Zamknęłam oczy i po raz pierwszy wypowiedziałam to na głos. Przebaczam sobie. Za to, że tyle lat szukałam miłości tam, gdzie była tylko potrzeba. Każdy człowiek zasługuje na miłość, ale nie każda miłość przychodzi od tych, których nazywamy rodziną. Czasem trzeba zbudować swój dom od nowa. Z nowych cegieł. Z własnych rąk. I choć nigdy nie usłyszałam przepraszam, nauczyłam się czegoś ważniejszego. Nie potrzebuję już go, by czuć, że jestem warta kochania.